A mówisz, że jak masz honor. Też zajebałeś z liścia w twarz. Chodzi.
Uważasz, że Adrian nie ma honoru, tak?
Dokładnie, kurwa, i chyba już nie raz pokazał, że
Gra psychologiczna.
Dobrze, to może to powiedz mu to w twarz.
jest pozerem.
Zapraszam na face to face.
Tak, chodźcie, zrobiłem wam face to face.
A ja korzystając z okazji pozdrawiam wszystkich, którzy do mnie piszą. <laughs>
Właśnie, nie powiedziałeś nic, co nie powiedziałeś w ryj. Powiedz mu to teraz, dawaj.
Kurwa, jak się zachowywałeś ty? A mówisz, że jak masz honor. Też zajebałeś z liścia w twarz.
O, kurwa! Co tu się dzieje? Jo, jo, jo!
Poddymienie, poddymienie.
Ale ja uważam, że Adrian zrobił duży progres siłowy, bo go czterech nie może utrzymać, sam Nikola nie daje rady.
W końcu się coś dzieje, kurwa! A ja uważam, Krystian,
Adrian,
15-latkowi
że
widać, że on to
zajebałeś
twoja nowa
siłka wjechała.
twarz, tak?
ksywa to będzie Krysia.
O kurwa.
Ja uważam, Krystian, że twoja nowa ksywa to Krysia.
15-latkowi zajebałeś jakąś twarz. 15-latkowi zajebałeś twarz, kurwa, tak?
Adi, chodź.
I nie miałeś z tym problemu. Pozerze.
Mordeczko, trzy wdechy, wydechy, spokojnie.
Rudy się odpalił.
<laughs> Chodź tu, Adi, usiądź. Nikola, puść go, on jest nieszkodliwy. Chodź, Adrian.
Poser jak ogląda, jaki zaciekawiony. Dobrze,
Ej,
15-latkowi
co?
Krystian!
zajebałeś twarz, pozerze. Masz, kurwa. Pogadaj, tyle ci zostało.
O, można to wypikać? Bo to dzieci oglądają. O.
Dajcie mikrofon Adrianowi.
Ale to...
Dobrze, że ja...
Nikola, Nikola!
Dobrze, że zafarbowałem, bo też miałem rudy.
Spokojnie, zobaczymy się, kurwa. To jest odpowiedź za tego liścia na backstage'u, którego zakończyłeś, kurwa.
Yamakasi. Dobra, Nikola, spokojnie już. Uwaga, leci! <laughs>
To...
Uwaga na scenę, nie opierajcie się, panowie!
Ej, ile GBS-a wypił ten Adrian?
Ale będziesz.
Musisz poczekać, Adi, spokojnie. Musisz poczekać.
Masz walkę z Patrykosem i ugadaną, spokojnie.
Sylwek, i ty narzekałeś na brak dymów?